Witajcie znów na kanale Jasiokin. Pod odcinkiem zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. To jest 11. dzień świąt z Brawl Stars. I możemy odebrać sobie punkty. Do Edgara oczywiście odebramy. Dobra, i darmowy box. O, chociaż do Nani trafiłem, ale to spoko, czekajcie. Mamy jakiegoś nowego skinka w sklepie? Nie, nic tu nie mamy, ale czekajcie. Wyłączmy sobie to, zagrajmy sobie jedną rundkę może w to, no i wam opowiem o nowym skinie, więc zostawcie łapkę w górę, subujcie kanał. Aha, o dobra, zabieram gwiazdkę. Nie no, zabrała! Kurde, słuchajcie, co się dzieje? A? Ratujcie, czekajcie chwilę. Słuchajcie, już jestem, coś mi się po prostu na komputerze mi włączyło, ale czekajcie. Jeszcze szybko musimy ten odcinek nagrać. Włączył mi się na komputerze jakiś quiz. Ale czekajcie, lecimy. Który sobie... O nie, Edgar. Zostaw mnie, Ed. Pa, jak Ed porobiony pięknie. Jeszcze Daryl? Uuu, to było pro. Dobra, jest tam Edgar. Ja idę tu. Daryl. Czekajcie. Lecimy z miś. Miś poleciał, patrz jak. A miś też leci. Obił? Pa, obił miś. Obijający misiek. Pyk. O, nie obił. Czekajcie. Były sobie dwa Edgary. Jeden zły, duży, dobry. Czekajcie. Ej, no gdzie? Pa, Szelka. Tepnęła się. Ej, pa, Edgar. Pokażmy takiego platanki. O nie. No dlaczego? Nie. Haha. Elo, Ed. Czekajcie, wrzućmy im tam. No ja też odleciałem. Nie, nie odleciałem. Nic tam się tepnął. Pyk, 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 pyk. Pięknie porobiony. I wrzucamy Micha. Idę jeszcze mu pomóc. O nie. Pięknie. I patrzcie teraz. Pa, jak misiek robi. Ale ochronił Szelkę. Dobra, ale słuchajcie. Chciałem wam właśnie pytanie dotyczące zadać tego Broka. Że ten Brok będzie kozacki. No, ale to by było na tyle. Trzymajcie się, hej, śmieszny film. Hashtag.